Z drewna masz wszystko, nie?
Jest tam na górze u góry, tam gdzie śpię.
No to idziemy patrzeć, jak u Marka jest.
No dobra.
Tu jest w tej chwili kuchnia. Kłębek.
A tu będziesz ten. To z kuchni
A ty wszystko
I wszystko inne.
To z kuchni zdjęte,
sąsiedzkie, nie?
monitorujesz?
Mhm.
no bo wiesz, jak masz gdzie wynieść,
Dobra, idziemy dalej patrzeć, jak ma
Salony,
to nie?
na salonach.
nie?
Jak masz gdzie wynieść, to wynieść.
Tu jest salon, salonka jak zwykle. Trzeba wytrzeć nogi. Seledynek. Taki o taki.
I wyrząd ten, tapetę zerwiesz, to wiesz, jak to się szybko robi? Bo ja zrywałem tapetę.
Bardzo ładnie wygląda. Tu jest taki kolorek. Taki, no jak widać. Gniazdka. I komputerownia. Telewizor nawet przykrył. Uuu, patrzcie. Idziemy dalej zwiedzać powolutku. A akwariuma. No może i gdzieś można spotkać rybę tu jaką.
Malowanie. Ja malować go dwa razy.
Ale akwariuma to akwariuma.
Gruntka 400 gruntować ściany to tyle. Nie idzie na maksa, wygłośno, ale działa.
Nikonek.
A ja łazienkę już powiedziałam właściwie to jest grzyb wylikwidowała, to wszystko pomalowane jest, tylko jedną ścianę zostało. Jest, taka mała.
U nas grzyb jest.
A podłogi to jest tak kawałek, więc już kiedyś
Był.
Wykran.
babcia nam mówiła, że tam od płotka zostało tych
Raz, dwa, trzy,
Zostało, zostało.
ale to może na naszą
Tak chyba cały
cztery, pięć,
łazienkę małą.
grunt.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
A ty?
Chyba by cała miała trzy litery białe.
Już
Zdjęty.
ta moja kawa.
Ja to bym od razu te drzwi wybił. I chyba tak by było lepiej.
Mam nadzieję, że nie mocno.
O, i sam to budował.
Tu jest, o, tak jak się
A tu będzie żółto. Albo kanarkowo. Albo to może być też niebiesko. Ale chyba żółto. Zamiast bramy trochę kija. I tak nikt nie wchodzi.
Jedna poziomica, druga, trzecia. No to wszystko będzie w poziomie.
I tak, nie mamy telefonu, telewizji, komputer to musiałem, bo Marcin musiał ten
Telewizor to najgorszy, a tamte inne to się też nie przykorzy.
Tak.